Siemanko, witajcie na kanale Pawelaco. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować piłę łańcuchową marki Parkside na akumulator, model P K S A dwadzieścia Li A jeden. Standardowo trzy lata gwarancji, akumulator dwudziestowoltowy cztery amperogodziny z serii X dwadzieścia V Team, technologia litowo-jonowa, prowadnica, czyli ten raczej łańcuch z prowadnicą ma dwadzieścia trzy centymetry. Prędkość posuwu tego łańcucha to jest pięć przecinek sześć metra na sekundę. Rozpakujmy to, zobaczmy, co jest w środku. Co tutaj jest? Zobaczmy. Akumulator zapakowany ładnie. Olej do smarowania łańcucha sto osiemdziesiąt mililitrów. Ładowarka. Ładowarka, którą możemy ładować w sześćdziesiąt minut. Czyli szybkie ładowanie akumulatora oraz instrukcja obsługi. No i sama piła, która jest dosyć lekka. Swobodnie ją można trzymać. Tutaj mamy przycisk bezpieczeństwa dodatkowy. Wlew oleju. Jest automatyczne smarowanie tutaj zapewnione. Automatyczny naciąg łańcucha. Przy naciągu musimy sprawdzać, żeby w rowek nam tutaj wchodziła, wchodził łańcuch w tą prowadnicę, żeby nie było poza prowadnicą, tak jak już tutaj widać, że już nie jest w prowadnicy tak jak powinien. Jak będziemy mieć już właściwie założony łańcuch, właściwy luz, blokujemy prowadnicę, żeby nam się nie przesuwała, nie ruszała, żeby nam się łańcuch nie luzował sam.
I tutaj mamy automatyczne wyłączenie w razie jakiegoś szarpnięcia. Jest tutaj odpowiednia przestrzeń, że możemy używać rękawice wyprodukowane przez Kompernas. Dodatkowo tutaj mamy metalowy zderzak, taki ząbkowany. Tak to wygląda. Tutaj na tym pierścieniu są takie wytłoczone części, które poruszają się w tych ząbkach. One powodują ten automatyczny naciąg, przesuwanie się tej prowadnicy z łańcuchem i odpowiednio się wtedy naciąga łańcuch. Tutaj jest taka uszczelka, otworek, gdzie automatycznie olej się wydostaje i tymi kanalikami tutaj przedostaje się do środka, tutaj do prowadnicy, rozprowadzając olej. O, zobaczcie, nie wiem, czy to dobrze widać, tam jest taki rowek, przedostaje się tutaj olej, tutaj w środku jest też takie jakby przejście na tą prowadnicę. Dodatkowo tutaj widzimy, że nie mamy łożyska, gdy łańcuch zakręca, także na pewno zużycie tego elementu tutaj będzie w największym stopniu, bo tu będzie największy taki nacisk, posuw tego łańcucha. Nie wiem, jak jest z dostępnością tych prowadnic na rynku, ale może nie jest źle. Trzeba się będzie zorientować. Tutaj mamy wskaźnik oleju.
Jak w ogóle pracuje ta piła łańcuchowa? Bateria wstępnie naładowana. Dosyć cicho. Nie robi jakiegoś hałasu. No to spróbujmy coś pociąć. Zobaczymy, jak to tnie. Specyfikacja tej piły będzie podana pod filmem. Zobaczmy, jak sobie będzie radzić na początku. Dobrze działają te zderzaki, dobrze ją można odginać w ten sposób, żeby ją naciskać.
Można sobie ją trzymać jedną ręką, tylko trzymając jedną ręką ciężko ten przycisk bezpieczeństwa włączyć, bo nie ma jak po prostu. Czyli zawsze musimy mieć dwie ręce. No ale tak jedną ręką to nie polecam, ze względów na bezpieczeństwa. Wiem, że nieraz ciężko gdzieś dosięgnąć, że tylko jedną ręką da się, drugą trzeba się gdzieś przytrzymać. No ale dla bezpieczeństwa to nie róbmy tego. Zawsze pracujmy bezpiecznie, szczególnie takimi piłami. No to teraz przeprowadźmy test na wytrzymałość baterii i zużycia tego oleju. Tutaj mamy taką krokwię osiem na szesnaście. Tej części tu już jest uszkodzona ta krokwia. Tu już jest dalej. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. No jako amatorskie narzędzie to mi się wydaje, że, je, że bardzo dobrze się spisuje, sprawuje. Ale testujmy dalej. Korzyść duża, bo jest lekka i mobilna. No tu jest uszkodzenie tej krokwi. No już coraz lepiej to idzie.
No i muszę przyznać, że sobie nieźle radzi. Zobaczmy na baterię. Dwie kreski. No to to jest bez problemu. Takie gałęzie.
No to tniemy do skutku, aż ta bateria po prostu się nie rozładuje. Sprawdźmy stan łańcucha. Czy się nie rozluźnił za bardzo. Możemy go troszkę napiąć. Ok. No i w tym momencie już tutaj nie zadziałała piła. Jedna czerwona kreska, czyli tyle cięć, co pokazałem, wytrzymała ta bateria.
Na wstępnie naładowanym akumulatorze przez producenta. Myślę, że jeszcze jakby ją doładował, to może kilka takich cięć jeszcze by mogło być. Na razie się sprawdza, fajnie to chodzi. Mobilna, lekka. Do pracy w takim terenie to super sprawa. No ale to dopiero po jakimś czasie można ocenić. Powiedzmy po roku pracy tym urządzeniem, może wcześniej. No i tak wyglądała praca tą piłą na jednym akumulatorze. Po wyłączeniu, bo chciałem sprawdzić naciąg tego łańcucha, już nie zapaliła. Trzeba ponownie ładować ten akumulator. Ale jeżeli mamy dwa z zestawu X dwadzieścia V Team, no to bez problemu możemy sobie założyć drugi i ciąć dalej. Ale muszę przyznać, że tnie się super. Łańcuch po prostu musimy ostrzyć, dbać o smarowanie. To może nam posłuży długo ta piła. Także mi się podoba jak na razie. Nie wiem jak Wam. Napiszcie w komentarzu, jeżeli macie doświadczenia z piłami akumulatorowymi, takimi do drewna. Jak Wam się sprawują. Wiem, że fajne są makity. Takie na dwa akumulatory się wkłada. Podobno lepsze niż, przynajmniej tak mi mówili, niż Stihla. No to siemanko, trzymajcie się, cześć. No, bateria już się ładuje. Dodam jeszcze, że ta ładowarka, która ładuje ten akumulator z tej piły, posiada własne chłodzenie. Długość całej prowadnicy jest, to jest trzysta pięć milimetrów.